Prąd w budynku już płynie, budowlańcy szpachlują ściany, kładą kafle i nanoszą ostatnie poprawki. Wszystko po to, by jak najszybciej zakończyć pracę i oddać budynek gdańskim strażakom. Na Jasieniu przy skrzyżowaniu alei Armii Krajowej z ulicą Jabłoniową trwa budowa nowej jednostki straży pożarnej, na którą mundurowi czekają od lat.
Była koniecznie potrzebna, czekamy na nią przynajmniej od, jak nie od dwudziestu, to od piętnastu lat. No, kierunek rozwoju Gdańska jest doskonale widoczny, dodatkowo P K M K, rozwój cały komunikacyjny.
Dzięki nowej jednostce zlokalizowanej w tym miejscu strażacy będą mogli szybciej dojechać między innymi do obwodnicy Trójmiasta i obwodnicy Południowej. Skróci się też czas dojazdu do południowych dzielnic Gdańska, Oruni, Jasienia i Ujeściska. Strażnica jest budowana na działce o powierzchni ponad dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Składa się z dwóch budynków, części parterowej oraz budynku dwukondygnacyjnego. W części parterowej zaplanowano między innymi halę garażową, w której staną samochody ratowniczo-gaśnicze.
Jest to drugi tego typu garaż w Polsce, ponieważ samochody nie będą ustawione w linii prostej, tak jak jest w standardzie do bram garażowych, tylko w tak zwanych jodełkach. No i druga część to jest dwukondygnacyjna część taka techniczno-socjalno-bytowa, niezbędna do funkcjonowania standardowej J R G.
Ale to nie wszystko. Na terenie jednostki zaplanowano także stanowiska do szkolenia i egzaminowania psów ratowniczych służących w specjalistycznej grupie poszukiwawczo-ratowniczej. Będzie też miejsce dla tych, którzy lubią ekstremalne wyzwania.
Z tej ścianki wspinaczkowej, poza zawodowymi strażakami, którzy będą pracowali w jednostce, będą mogli korzystać także mieszkańcy okolicznych osiedli.
W jednostce na służbie będzie przebywało od sześciu do siedmiu strażaków. Pierwszy pojazd na sygnale wyjedzie stąd na początku marca.